Ten dystans nie wybacza. Nie da się go przebiec z marszu. Musisz być perfekcyjnie przygotowany, zaplanować proces treningu i się go trzymać. Przemyśleć, jak będziesz biegł. Uważnie obserwować i reagować. Dostosować się. Jeśli coś zaniedbałeś lub zrobiłeś gdzieś nawet najmniejszy błąd, na pewno odbije się to na wyniku. To jest prawdziwy test. Maraton uczy uniwersalnych zasad, które przydają się na co dzień. Dyscyplina, wiara we własne możliwości, wyznaczanie sobie ambitnych celów i konsekwentne dążenie do ich realizacji. Chęć bycia jak najlepszym. Sam staram się taki być. Doceniam też wszystko, co powstaje w duchu tych zasad. Dzięki bieganiu zdecydowanie bardziej doceniam proces powstawania, czyli wszystko, co składa się na ostateczny sukces. Ile osób na niego pracowało, jakiego wymagał zaangażowania, jak bardzo był złożony i jak precyzyjnie musiał być zaplanowany. Każdy krok miał swój czas. Energia idealnie i równomiernie rozłożona na cały dystans. Maksymalna wydajność poprzedzona mnóstwem treningów, testów, sprawdzianów. Jaki jest efekt? To, co robisz, przychodzi ci naturalnie. Jakbyś właśnie to robił od zawsze. To jest prawdziwa pasja. A najlepszą nagrodą jest euforia po minięciu linii mety. Kiedy myślisz, zrobiłeś to, udało się. Jesteś maratończykiem.